Myślę, że to dzisiejsze spotkanie z pamiątkami, ze zdjęciami, które są historią Światowida, też ma sprowokować mieszkańców Elbląga, którzy być może w swoich zasobach mają inne, ciekawsze zdjęcia i, i to będzie miejsce, gdzie można tutaj będzie to zaprezentować w przyszłości, ale również, tak jak powiedziałem, pamiętając o, o historii, chcemy rozmawiać o, o przyszłości Światowida i dlatego pokazujemy, w jaki sposób Światowid po rozbudowie ma nowe oblicze, jak się zmienił, a pewnie powiemy, w którym kierunku będziemy podążali. Historia sześćdziesięciu lat pokazała, że, że tu wielu Elblążan, wielu Elblążan chcących realizować swoje pasje, przyjść do kina, do teatru, pamiętają ten swoisty wystrój tego budynku i to chcieliśmy zostawić, ale również pokazać, że ta zmiana to nowa formuła, to są nowe przestrzenie, to jest również chęć pokazania, że wkracza do kultury nowa technologia, że wiele rzeczy możemy i cyfrowo obrobić, ale i pokazać, więc wydaje nam się, że chcemy połączyć tą historię z nowoczesnością, z przyszłością.
Jestem dumna z każdej e, instytucji kultury, e, ponieważ e, jesteśmy wszyscy mieszkańcami tego regionu i tak ważne jest dla nas, żebyśmy e, realizowali inwestycje, bo to może pozwolić na rozwój oferty kulturalnej dla mieszkańców naszego regionu. Dzisiejsza inwestycja, którą tak naprawdę możemy się zachwycać i która rozpoczyna ten rok jubileuszowy sześćdziesięciolecia powstania tej inwestycji, pokazuje, jak bardzo zmieniła się również kultura, ale też postrzeganie samej kultury.
Jestem dumna z tego, że my jako samorząd województwa, jako zarząd województwa podarowaliśmy w prezencie mieszkańcom Elbląga nowoczesny budynek, nowoczesne wnętrze, a teraz trzymam kciuki za osoby nadzorujące, za państwa dyrektorów, żeby taką ofertę stworzyli dla mieszkańców, żeby móc zachęcić również mieszkańców sąsiedniego województwa do tego, żeby odwiedzili nasz Światowid.
Powodem dzisiejszego spotkania jest zainaugurowanie obchodów sześćdziesięciolecia naszego Światowida. Nie będę wymieniał, jak myśmy się nazywali, o tym będziemy pewnie jeszcze na briefingu mogli powiedzieć więcej. I dzisiejsze spotkanie tu właśnie, w tej przestrzeni, gdzie ona do tej pory była taką przestrzenią trochę informacyjną, jest uroczyste odsłonięcie ulicy Światowida. Pani dyrektor Magdalena Czarnocka-Kaptur przywitała serdecznie naszego przyjaciela Światowida, pana Juliusza Marka, który tam stoi po, po lewej stronie. E, powiem tak, e, to właściwie trochę jego pomysł, a pan Juliusz ma takie pomysły bardzo często e, trafiające w to, co my jako Światowid chcemy robić. E, powiedział i przyniósł mi taką tablicę. Ulica Światowida, żebyśmy my mogli jakąś to wykorzystać, wykorzystać, zagospodarować. I po jakimś takim dłuższym przeanalizowaniu udało się stworzyć ulicę Światowida w Elblągu, gdzie na tej ulicy Światowida chcemy troszkę mówić o historii, ale również mówić o, o tym, co jest dzisiaj, mówiąc o tym, co nas będzie czekało w przyszłości.
Otwórzmy w końcu ten zakątek, tak, ulicę Światowida. Także zapraszam pana dyrektora, zapraszam panią marszałek.
Symbolicznie.
Także przez, przez najbliższy rok ta wystawa, właśnie ta tabliczka będzie, będzie nam towarzyszyła. Będziemy chcieli właśnie za, nie tylko wspominać to, to, kim byliśmy, co działo się w naszej instytucji na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat, ale przede wszystkim zapraszać Was też na, na nowe inicjatywy, na, na nowe wydarzenia i, i właśnie po to, by, by to miejsce, które w ostatnim czasie bardzo mocno się zmieniło, było właśnie takim miejscem, gdzie, gdzie każdy może tworzyć, każdy może znaleźć coś dla siebie, co pozwoli mu rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Ale tak jak powiedział mój kolega, nie byłoby tej dzisiejszej wystawy, gdyby nie życzliwość pani dyrektor i, i przede wszystkim tu talent uczniów zespołu szkół gospodarczych. I w tym momencie chcielibyśmy nie tylko publicznie pokazać, kto wykonał zdjęcia na naszą wystawę, ale również serdecznie im podziękować.
Bardzo dziękuję za zaproszenie mojej szkoły do współpracy, do tego, by uświetnić Państwa tak zacny, piękny jubileusz sześćdziesięciolecia. Jest to dla nas ogromny zaszczyt. Jestem dumna z tego powodu, że moi uczniowie mogą tutaj dzisiaj być i że ich umiejętności zawodowe będziemy mogli podziwiać i one też pozostaną na kartach historii już Światowida na przyszłość, bo tego już nikt nie wymarzy, nikt nie zabierze. Pewnie mieszkańcy, turyści, którzy będą przybywali do tego miejsca, naszego ośrodka kultury tak ważnego dla naszego miasta, będą mogli również dowiedzieć się, że w Elblągu jest taka szkoła, gdzie kształci w kierunku technik fotografii i multimediów i że uczniowie posiadają tak wysokie umiejętności.
Wystawa Światowid wczoraj i dziś to jest takie niewątpliwe zaproszenie, kulturalne zaproszenie. Z jednej strony do tej podróży w czasie, do tych wspomnień, do tych wszystkich wydarzeń, które przez sześćdziesiąt lat tworzyły to miejsce i to mamy tutaj właśnie zaprezentowane, ale z drugiej strony jest to także zaproszenie do współtworzenia tego miejsca, do realizacji swoich pasji, marzeń, zainteresowań i po to jakby tutaj jesteśmy. Oczywiście bardzo serdecznie dziękujemy uczniom z klasy technik fotografii i multimediów. Dziękujemy także panu Wojtkowi Sójce, nauczycielowi przedmiotów zawodowych, za wsparcie merytoryczne, pani dyrektor za zielone światło. Wystawa składa się z sześćdziesięciu jeden zdjęć. Archiwalne zdjęcia głównie z naszych tutaj zasobów światowidowych, ale także, tak jak mówiłem wcześniej, dzięki współpracy młodzieży również takie zdjęcia tutaj mamy.
sześćdziesiąt lat dla niektórych dużo, dla niektórych może to taki czas, kiedy możemy, powinniśmy mówić, że sześćdziesięciolatkowie to nie są ludzie starsi, bo tak to się utarło. To jest ten złoty okres, który mogą w swoim życiu pięknie przeżyć jeszcze.